Cześć, tu Adam, oto jest kanał GetitJob. Dzisiejszy odcinek 8 rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz programować. Jak widzicie, warunki trochę polowe, ale stwierdziłem, że wakacje wakacjami, a ja dla Was nagrać muszę. Zresztą zobaczcie, jakie tu są widoki, na żal było tutaj nie nagrywać. O, tam mamy morze. Żar leje się z nieba, nagrywam bez cięć, bo nie mam czym montować. Wiatr wieje troszkę, ale i tak damy radę. Mam tutaj telefon ze ściągą i jedziemy. Punkt pierwszy, żeby tak nie zanudzać, nie, to od razu do mięska. Nie wiem, czy dojadę jednym cięciem do punktu ósmego, najwyżej skoczę do basenu po drodze i będziemy kręcić dalej, bo kręcimy bez cięć. A, właśnie, bez cięć. Czyli punkt pierwszy. Czyli punkt pierwszy z 8 rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz programować. I punkt pierwszy to jest język programowania nie ma znaczenia. Z jednej strony trochę to dziwne, z drugiej strony taka jest prawda, bo wszystkie <laughs> języki programowania są do siebie w jakiś sposób bardzo podobne i jakbyście sobie otworzyli książkę podstawy Java, podstawy Pythona, podstawy C++, może podstawy, nie wiem, JavaScriptu, to byłyby te spisy treści podobne, bo tam są te same rzeczy, są fory, są ify, są funkcje, jest programowanie obiektowe, nie? Więc tak naprawdę, czy wy wybierzecie jeden, drugi, trzeci język, jeśli chodzi o same podstawy, to nie ma tu dużego znaczenia, bo potem możecie łatwo przejść na inny. Warto wybierać język, w którym później będziecie pracować, ale prawdopodobnie nie wiecie, w czym będziecie pracować i ja <laughs> was za to nie winię, bo to nie jest wasza wina, że wam pracodawca nie może powiedzieć, w czym będziecie pracować, bo jeszcze go nie macie. Dlatego warto wybierać języki, które są po prostu łatwe, żeby <laughs> żeby się nie męczyć, tak? Na przykład tak jak ja zaczynałem od C++, no to puch, strzał w kolano. Bez sensu. Od dawna powtarzam i tak proszę was, róbcie po najniższej linii oporu, żeby się nie wkurzać, że coś nie idzie. Wybierzcie albo Pythona, albo JavaScripta, bo te języki są po prostu mega, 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 mega proste i będzie wam po prostu przyjemniej. I też jeżeli byście się na przykład zaczęli uczyć tego Pythona, ale by się okazało, że to nie ten język jest, to zanim wy się go nauczycie na tym levelu, że będzie wam trudno przejść, to minie parę lat, więc pewnie tego nie nastąpi. A przejście z Pythona do Javy czy odwrotnie jest jak najbardziej, nie, anuluj, anuluj, jak najbardziej łatwe. Więc taki język programowania nie ma znaczenia, zróbcie tak, żeby wam było wygodnie. Drugi punkt z tych 8. Ty decydujesz, w jakiej formie się uczysz. I to jest coś, co ja też zrobiłem źle, kiedy się uczyłem programować, bo ja się uczyłem programować z książek. A ja nie jestem fanem nauki z książek. Ja dużo bardziej wolę na przykład wideo. Wideo do mnie bardziej przemawia, bo ja widzę, że rzeczywiście to działa, tak? A w książce ktoś tam coś napisał, trzeba to przepisywać. Jest różnie. Dlatego zachęcam do tego, żebyście wybierali formę nauki, która po prostu dla Was jest jak najbardziej atrakcyjna, a nie tak, że po prostu ktoś wam powiedział, że róbcie tak, nie? Jeżeli do tej pory uczyliście się, nie wiem, czegokolwiek, jak chcieliście, nie wiem, ugotować coś albo naprawić coś w samochodzie i wchodziliście na YouTube'a, że uczyć się z YouTube'a, to zacznijcie tak uczyć się programowania. Jeżeli lubicie kupić kursy online, to tak samo kupujcie kursy online, żeby się nauczyć programowania. Jeżeli lubicie czytać książki, bo tak uczycie się z książek, albo lubicie po prostu zapach papieru, to kupcie książkę do nauki programowania. I to nie jest tak, że któryś z tych sposobów jest lepszy lub gorszy, lub nie wiem, szybciej się nauczysz. Nie.
Tak naprawdę tu najwięcej zależy od Was i to zależy, to Wy musicie zrobić sobie taką ścieżkę, żeby Wam było w tym wszystkim jak najwygodniej. Czyli punkt pierwszy był język nie ma znaczenia, punkt drugi był forma nie ma znaczenia. Wszystko zależy od Was. A ja tak trochę chyba tendencyjnie tutaj jadę. Dobra. Punkt trzeci. I to jest punkt mega, mega, mega ważny. I w sumie to ostatnio o tym gadałem z Mateuszem z kanału, z Dev, z na, jejku, już się zaciąłem, widzicie, ale będzie bez cięcia, tego nie wytnę. Na podcaście, że tak naprawdę bardzo ważną rzecz, albo taką rzeczą, która Ci mega, mega przyspieszy i też spowoduje, że będzie Ci dużo łatwiej, jest znalezienie sobie, on to nazywał mentorem, nie? Bo to jest dev mentor, ale znalezienie sobie kolegi, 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 szwagra, szwagra, <laughs> nieważne, który już pracuje w zawodzie i porozmawianie nawet z nim przez godzinkę może Was przyspieszyć mega, może Wam po prostu mega pomóc w Waszej ścieżce. I też pamiętajcie, że ja na przykład trochę się wstydziłem. Ja tam miałem jakichś znajomych, co tak pracowali, ale wstydziłem się ich po prostu o to opytać, bo myślałem sobie, że no, co taki leszczu przyjdzie, będzie im zawracał głowę jakimiś tam rzeczami, nie, i tak dalej. A prawda jest taka, że nawet jak teraz ktoś mnie pyta o jakieś rzeczy związane z Pythonem, to ja jestem mega szczęśliwy, że ja mogę mu to wyjaśnić, bo ja się cieszę, że ja to już wiem, tak? Ja naprawdę z czystym serduszkiem w stanie jestem długo o tym rozmawiać i dużo pomóc, tak? Obcym osobom i doradzić. I bardzo dużo osób w branży lubi rozmawiać o swojej pracy, bo po prostu lubi swoją pracę i nie ma... Oczywiście to nie jest tak, że będziecie ich męczyć tam dniami, nocami i wysyłać swoje kody i będą wam sprawdzać. Pewnie się już im nie będzie chciało, ale tak, nie wiem, pogadać przy piwku o tym, dlaczego tak, dlaczego to, co byś doradził, jaką książkę, jaki kurs, jaki coś tam, może jaki język inny, jakie masz rady, jakby zacząć, może masz coś swojego, jaki program pierwszy napisać, drugi, trzeci, żeby się tam poduczyć. Takie rzeczy warto poruszać, bo ci ludzie naprawdę z chęcią wam pomogą, ja sam wam z chęcią pomogę, chcecie, to piszcie. I w komentarzach najlepiej pod tym filmem ja będę odpisywał i będę wam pomagał, tak? Jak się rady udzielał. Po to to jest, nie? Też mi się wydaje, że ta branża jest o tyle fajna, że tu nie mamy takiego zbytniego wyścigu szczurów i spokojnie można, nie wiem, no ja jestem w stanie doradzić każdemu z czystym serduszkiem, bo ja wiem, że i tak roboty nie stracę, bo tego jest tyle, że szok, więc nie ma wyścigu szczurów. Warto pytać, kto pyta, nie błądzi. Punkt czwarty. I zaraz, nie wiem, czy do piątego, nawet przy piątym nie skoczę do basenu, bo już się robi naprawdę hajs niesamowity, a jest, specjalnie to nagrywam dla Was rano. Konsekwencja ma znaczenie. Mhm. A nie, czekaj, czwarty, dobra, to wrócimy. Czwarty. Słońce wali w ekran i nie widzę. To, o co najbardziej musisz dbać podczas procesu swojej drogi, jaką jest zostanie programistą, to jest tak naprawdę motywacja. Bo to jest z mojej perspektywy, gdzie ja szkoliłem ludzi przez te 2 lata na bootcampach, tak wiecie, face to face, największy problem był z motywacją, że były takie momenty, jedni mieli te momenty wcześniej, takie załamania, to jest trochę jak w bieganiu, tak? Każdy w innym miejscu padnie, będzie miał ten swój kryzys. I to są kryzysy motywacyjne, nie? Że no uczę się, ale nic z tego uczenia nie będzie, albo nie wiem, no próbuję znaleźć pracę, a tutaj coś mi nie idzie z tym znalezieniem pracy, bo nie jest łatwo znaleźć pracę dla juniora.
A potem już jest łatwo. Nie wiem, są takie, że nie wiem, że czegoś nie umiem, że cały czas się uczę, dalej czegoś nie umiem, nie? Takie tematy są poruszane. No, kryzys motywacyjny jest najgorszym, czym może być, bo tak naprawdę dużo osób w pewnym momencie, na przykład, nie wiem, jak pozostawia programowanie same sobie, stwierdza, że to nie dla nich i tyle, tak? A to tak naprawdę nie jest trudna <laughs> rzecz. Ja wiem, że teraz tak to tam trochę zabrzmiałem jak bufon, nie? Bo jak coś się już umie, to nie jest to trudne. Ale programowanie naprawdę jest dla każdego i dla każdego, kto chce przede wszystkim. I najważniejsza jest motywacja, nie? Żeby tej motywacji nie stracić. Dla mnie rzeczą, która mega podnosi motywację, jest pisanie własnych, prostych projekcików. No bo napiszesz coś swojego i masz wrażenie, że rzeczywiście coś umiesz, nie? Że coś możesz pokazać, nie? Więc może to jest system, ale to pewnie każdy ma inaczej, no. Niektórzy, na przykład niektórym motywację robi to, że skończą jakiś kurs i mają jakiś certyfikat i to ich motywuje do dalszej pracy. Innych motywuje to, że znajdą sobie jakąś pracę, nie? W ogóle, no to też na pewno jest dobrze, że ktoś się zatrudni, znaczy, że jest okej, tak, że cię docenił. No dobra, co tam będzie dalej? Dalej miał być punkt piąty, czyli konsekwencja. Najważniejsza we wszystkim jest konsekwencja. I z programowaniem jest trochę jak z siłownią. Jak pójdziesz raz na siłownię, drugi, trzeci, najprawdopodobniej, aj trudne słowo, najprawdopodobniej efektów nie zobaczysz. Natomiast jak będziesz tam chodzić przez rok, pół, to te efekty się będą, nie? Więc to jest najważniejsza konsekwencja. I to zawsze ja zachęcam swoich kursantów, to jest taka metoda, jedni mówią, że to jest małych kroczków, ja to tam wywozi się z Kaizen trochę, natomiast ja mam taką metodę, że okej, dobra, nie wiem, masz co tydzień jakieś zajęcia z programowania, tak, na bootcampie na przykład, spoko, ja rozumiem, ale codziennie zrób chociaż jedną małą rzecz, która cię zbliży do celu, którym jest zostanie programistą. I ta jedna mała rzecz to może być jakaś głupota, wiecie, to może być, nie wiem, przeczytanie artykułu, na przykład w jakimś tam gdzieś tam, może być nauka jakiejś prostej rzeczy, może być przeczytanie jednej strony w książce nawet, może być nawet pomyślenie o czymś, zaprojektowanie jakiejś aplikacji, coś takiego, mam nadzieję, że on za bardzo tutaj nie wieje. Jedna malutka rzecz, jedna, tylko jedna, nie? Przeważnie potem jest tak, że jak już usiądziesz do tego kompa i zaczniesz się brać za tą jedną rzecz, to już zrobisz dwie, trzy, bo cię to po prostu wciągnie, bo to jest naprawdę fajne. To jest naprawdę fajny zawód i programowanie jest super, więc to wciąga, nie? Więc no, konsekwencja ma znaczenie. Dobra, słuchajcie, ja robię szybki skok w basen i jedziemy dalej z punktem następnym, bo już nie wiem którym. Okulary.
O, jaka zimna. No dobra, zostały nam dwa punkty i zalało mi telefon. Ale musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz. Czyli musisz wiedzieć, jaki masz cel. O Jezu. I teraz celem nie jest to, żeby dostać pracę. Celem jest to, żeby osiągnąć jakiś level. I pytanie jest takie, jak to wszystko zmierzyć, nie? I dobrym punktem pomiaru tego, jak Ci dobrze idzie, jest to nie, czy dostaniesz pracę, tylko jak dobrze lub jak pewnie czujesz się na rozmowach kwalifikacyjnych. A żeby dobrze czuć się na rozmowach kwalifikacyjnych, to co musisz zrobić tak naprawdę, to musisz osiągnąć taki level w programowaniu, na przykład w Pythonie, że masz obcykane te wszystkie, wiecie, funkcje obiektówkę i nie czujesz takiego dyskomfortu, jak masz coś zrobić. I teraz pamiętajcie, jeżeli pójdziecie na rozmowę kwalifikacyjną i wam nie wyjdzie, to to jest jak najbardziej normalne. Ja też byłem jakiś czas temu na rozmowie kwalifikacyjnej, gdzie mi po prostu nie poszło. Bo czegoś nie umiałem, czegoś nie wiedziałem, było trudno. To jest okej, tak? Najważniejsze, żebyście nie traktowali tego jak jakaś taka personalna obraza, nie? Natomiast robienie dużej ilości zadań, robienie tych jakichś tam, nie wiem, zadań takich z neta, wiecie, tam, nie wiem, HackerRank, coś tam. Robienie własnych projektów przede wszystkim, bo wtedy też pozna się takie trochę inne rzeczy niż tylko programowanie, które też będą potrzebne, typu tam Git i tak dalej. Jest jak najbardziej ważne i pamiętajcie, że dla mnie ważne jest to, żeby zwiększać pewność siebie takiego potencjalnego programisty, tak? Im on bardziej jest pewny siebie, że nawet jak nie wie, to się dowie, tym dla mnie to jest większy sukces. I tu przechodzimy do punktu przedostatniego chyba płynnie, czyli googlanie. <laughs> I googlanie, czyli szukanie w Google'ach jest jak najbardziej ważną rzeczą. To jest coś, co trzeba ćwiczyć. No to ma oczywiście trochę wspólnego z językiem angielskim, bo czasami trzeba googlać po angielsku, bo po polsku nie ma. I umiejętność dobrego googlania jest bardzo ceniona przez pracodawców, tak? I też jakbyście byli na rozmowie kwalifikacyjnej i czegoś nie wiecie, to warto powiedzieć, słuchajcie, nie wiem, wydaje mi się, że to się robi na przykład tak, ale ja tego nie wiem, ale jak chcecie, to ja za 5 minut to wygooglam i się dowiem, nie? I umiejętność googlania, szukania rozwiązań, kopiowania <laughs> kodu ze stacka, <laughs> ale z głową kopiowania, jest jak najbardziej istotna. I mamy już teraz punkt 8 i zaraz idę sobie nad morze pływać w słonej wodzie. Getitjob Albania wita. Punkt 8 jest taki, że oczywiście ważne są takie kursy jak moje, ważne są takie, nie wiem, bootcampy jak robiłem, ważne są, jakiś mentoring jest ważny, ważne jest to, żeby mieć, nie wiem, wsparcie jakieś, ważne jest to, żeby mieć jakieś tam, nie wiem, community, gdzieś tam brać udział, czytać i tak dalej. Ale smutna prawda, albo nie smutna, jest koniec końców jest taka, że żeby nauczyć się programować, To w pewnym momencie zostajesz sam, znaczy sam, no. Wymagana jest bardzo duża ilość pracy własnej, tak? I ja, czy tam inni ludzie mogą was nakierować, mogą wam coś pomóc, mogą wam to przyspieszyć, wyjaśnić takie triki momenty, które potem na przykład trudno znaleźć w necie i zajmuje to dużo czasu. A to mogę ci dać w sekundę. Natomiast koniec końców zostajesz ty i komputer i kod, nie? I jeżeli nie jesteś w stanie usiąść na parę godzin i popracować sobie sam nad tym, nawet jak ci nie wyjdzie, albo po prostu nie masz takiego zaparcia, żeby, wiesz, otworzyć sobie kurs i samemu usiąść i podłubać wieczorem przy piwku czy bez, to się nie uda, nie? Więc praca własna, praca samemu i ta konsekwencja nad tym, to są chyba najistotniejsze rzeczy, żeby zostać programistą i dużo ludzi tego nie wie. Bo jeszcze mam mogę dać punkt dziewiąty w gratisie. Juniorom wcale nie płacą dobrze. Także jeżeli idziesz do pracy na programistę tylko po to, żeby dostać kupę siana, to to się nie wydarzy od strzała i będziesz musiał poczekać co najmniej z 2 lata albo i lepiej, żeby zarabiać jakieś lepsze pieniądze. Dlatego zachęcam do bycia programistą ludziom, którzy to lubią, bo będą mieli potem tak jak ja, że będą po prostu lubić swoją robotę. A jak się lubi swoją robotę, to jakoś to życie jest piękniejsze. Dobra, nie zanudzam, ja idę nad morze, albo zrobię sobie jeszcze 3 baseny i kończę. Trzymajcie się, hej.